Wiedzieliście, że kryształowa wróciła? Tutaj, przy Warszawskiej pięć, stoi kamienica, która widziała już naprawdę wszystko. Rozmowy, śmiech, wzruszenia, historie ludzi sprzed ponad stu lat. W tysiąc dziewięćset piątym roku była tu kawiarnia Otto. Kryształowe żyrandole, mahoniowe wnętrza, marmurowe stoliki. Potem, jak to bywa, zmieniały się czasy. Nazwy, ludzie, nastroje. Był Lotos, potem Kryształowa, ale jedno zostało. Duch tego miejsca. Przez dekady to właśnie tu spotykali się katowiczanie. A dziś, po wielu, wielu latach, marmury znów błyszczą, a światło kryształów znowu tańczy nad głowami. Tylko klimat jest nowy. Połączenie historii i współczesności. Może właśnie tutaj bije nowe serce katowickiej kultury, w miejscu, gdzie przeszłość spotyka się z teraźniejszością. Kryształowa wróciła i wszystko wskazuje na to, że znów będzie świecić.